Siemano, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jedziemy z kolejną progresją. Na starcie chciałbym zaprosić Cię do subowania tego kanału oraz polubienia mojego Facebooka. Link znajdziesz w opisie, a w komentarzu jest link do bookmachera NobleBet. To właśnie u nich gram wszystkie typy. Oprócz tego, że mają fantastyczny bonus powitalny, mają też wydarzenie specjalne. Lewy strzeli bramkę, to się równa bonusik. Tutaj jest opisane wszystko. Jeżeli postawicie zakład na mecz Barcelony, kurs minimalny 1,50, kwota minimalna to jest 30 zł, to za każdą bramkę Lewandowskiego dostaniecie 20 zł. W tym sezonie już trochę tych bramek naklepał, więc nie wiem, czy około 100 zł chyba dostałem już z samych tych właśnie bonusów, także bardzo fajna opcja. Link jest w komentarzu, tak jak mówiłem, a teraz Was zapraszam do progresji. Górnik Zabrze kontra Zagłębie Lublin to jest nasze pierwsze spotkanie na tej progresji. Tutaj typujemy, że gospodarze tego meczu nie przegrają po kursie 1,33. Ogólnie jest bardzo ciekawa sytuacja, chyba jeszcze takiej nigdy nie miałem, że wszystkie kursy są bardzo, bardzo malutkie, no ale w połączeniu to już jest kursik 3,50, także naprawdę fajny kursik, zbudowaliśmy ten ogólny, więc nie ma co się raczej chyba przejmować na tym, że takie dzisiaj niskie kursy na poszczególne zdarzenia wybrałem. Jeżeli chodzi o historię spotkań, w 5 ostatnich spotkaniach, gdy obie ekipy wychodziły naprzeciwko siebie, dwukrotnie wygrywał Górnik, dwukrotnie wygrywało Zagłębie, no i raz był remis, także wyrównane starcia. W lidze też są koło siebie, Górnik na 10. miejscu w tabeli. W 5 ostatnich spotkaniach jedna wygrana i 4 remisy. Natomiast goście są na 11. miejscu w tabeli. W 5 ostatnich spotkaniach jedna wygrana, 2 remisy i 2 porażki. A teraz przenosimy się do Hiszpanii. Mallorca podejmuje u siebie Barcelonę. Tutaj typujemy na dumę Katalonii. W 5 ostatnich spotkaniach, gdy obie ekipy spotykały się na murawie, pięciokrotnie wygrywała Barcelona. Oczywiście Barcelona jest na drugim miejscu w tabeli, zaraz za Realem Madryt. Po 6 kolejkach ma na swoim koncie 5 wygranych i 1 remis, 18 bramek zdobytych i tylko jedna stracona. To są bardzo, bardzo fajne statystyki. Natomiast ekipa gospodarzy jest na 10. miejscu w tabeli w 6 ostatnich spotkaniach, a właściwie w 6 jak dotąd rozegranych w lidze, 2 wygrane, 2 porażki i 2 remisy. Do tego też trzeba dodać, że Barcelona jest wkurzona po porażce z Bayernem Monachium w Lidze Mistrzów, więc myślę, że tutaj spokojnie pójdą za ciosem i znowu wygrają kolejne spotkanie.
Handicapa nie dawałem na to spotkanie, ponieważ Liga Mistrzów właśnie będzie rozgrywana, więc no nie wiem, czy po prostu wyjdą na mobilizacji milion, czy będą chcieli po prostu zdobywać kolejne bramki, czy po prostu będą się oszczędzać. Wolałem zagrać tak i dołożyć inne spotkanie, żeby to miało większy sens. A teraz przenosimy się do Rzymu. Lazio podejmuje u siebie Spezię. Gramy to na gospodarzy. W 5 ostatnich spotkaniach, gdy obie ekipy spotykały się na murawie, pięciokrotnie wygrywali dzisiejsi gospodarze. Lazio obecnie jest na czwartym miejscu w tabeli. W 5 ostatnich spotkaniach 3 wygrane, 1 remis i 1 porażka. Natomiast ekipa Spezii zajmuje 12. miejsce w tabeli. W 5 ostatnich spotkaniach 2 remisy, 2 przegrane i 1 wygrana. Na zakończenie znowu wracamy do Hiszpanii, tym razem wracamy do hiszpańskiej stolicy. Real Madryt na swoim stadionie podejmuje Osasunę. Tutaj typujemy królewskich. W 5 ostatnich spotkaniach trzykrotnie wygrywali dzisiejsi gospodarze i dwukrotnie był remis. Real jak na razie jest liderem w tabeli. Wszystkie spotkania wygrane, więc nie może być inaczej. Natomiast Osasuna zajmuje bardzo, bardzo dobre piąte miejsce w tabeli. Po 6 kolejkach 4 wygrane i 2 porażki. Bardzo sympatyczne statystyki gości, ale myślę, że Real ich po prostu zje. Taką mam nadzieję. Gramy to za 80 zł, kurs całkowity wynosi 3,49, ewentualna wygrana to jest 245 zł. Tak to się prezentuje, zobaczymy, co z tego będzie. Jeszcze mam do pokazania mini taśmę. To są mecze po prostu, które wybrałem jako mecze, które warto zagrać, warto się nad nimi zastanowić. A więc tak, Olympique Marsylia wygra swoje spotkanie po fajnym kursie 1,82. Tu jest ten Górnik. Milan powinien wygrać z Empoli po kursie 1,60. Barcelona, Lazio, tutaj Juventus dałem po kursie 1,50. No i ten Real. 10 zł naszego wkładu, kurs całkowity wynosi ponad 18 i do wygrania jest 159 zł. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam.